Oto krakowski rynek. To na nim rozpoczyna się akcja mojej najnowszej powieści, Dolina Nicości. To sensacyjna powieść. Opowiada o bardzo dramatycznych historiach, niezwykle, myślę, ciekawych. Opowiada o miłości, o zdradzie. Pojawiają się ofiary, pojawiają się spiski, dzieją się rzeczy, których nie zobaczymy na ekranach telewizorów. Mówi o wielkich karierach i o upadkach tych karier. Mówi o naszej rzeczywistości. O Polsce tu i teraz, bo Polska tu i teraz to bardzo ciekawy kraj. To kraj żywych ludzi i o tych żywych ludziach traktuje moja powieść. O tych żywych ludziach, których losy splatają się na opowieść o naszej teraźniejszości, która nie jest tylko opowieścią o naszej teraźniejszości, bo Polska jest bardzo ciekawym miejscem, poprzez które można zobaczyć sprawy szersze, sprawy uniwersalne. Mówiąc o konkrecie, o tym, co dzieje się tu i teraz, rozpoznajemy pewne takie uniwersalne schematy dziejów, losów ludzkich, ale osadzone właśnie w naszej rzeczywistości. I to bardzo dramatycznej rzeczywistości, którą mam nadzieję w dużej mierze potrafię odsłonić.